Hejka kochani, dziś bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejny filmik. Jeżeli spodziewacie się tutaj perełek lumpeksowych lub jakiegoś haulu zakupowego, to nie. Dziś przychodzę z bardzo poważną i smutną dla mnie sprawą, bo przeżyłam delikatny szok. A więc tutaj w tej naszej społeczności są osoby, które tak jak ja są słodyczomaniakami i wafelkomaniakami, bo przecież wymieniamy się jakimiś tam spostrzeżeniami nawet w wiadomościach na Instagramie i Wy często mnie informujecie, gdzie co jest na promocji, jakie są pyszne wafelki, co warto spróbować, więc wiem, że do kilku osób ten filmik na pewno trafia. Na pewno też takim odbiorcą tu będzie moje pokolenie, czyli te osoby, które gdzieś zahaczyły lata 80. i wczesne 90., żeby zrozumieć, z czym przyszło mi się mierzyć jako miłośniczce wafelków i szczególnie firmy Wedel. Ja też muszę powiedzieć tak na samym początku, że moja przygoda z miłością do wafli zaczęła się naprawdę wieki temu i to do różnego rodzaju wafelków. I do tej pory, gdyby ktoś, nie wiem, przystawił mi broń do głowy i powiedział, no dobra, musisz wybrać jeden rodzaj słodyczy, jakie możesz konsumować, to na pewno byłyby to wafelki, bo je po prostu kocham. Ale pamiętam też czasy, kiedy moja babcia na tych płatach waflowych robiła tego typu przysmaki. No teraz to nadzienie z jej wafli mogłoby mi posłużyć jako peeling do skóry, bo ten cukier był wyraźnie trzeszczący w zębach, ta masa była taka kakaowa, ale daleko było temu do ideału. No człowiek to spożywał i jakby informował babcię, że pyszne, co ją dopingowało do kolejnego wykonywania tych wafli, natomiast ze smakiem takich wedlowskich wafelków, no było temu daleko, no ale słuchajcie, mówimy tutaj o czasach, kiedy ta chęć na słodkie na przykład u niektórych była tak wysoka, że prosiło się albo samemu się robiło kogiel-mogiel. Ja prosiłam zawsze tatę, ten robił mi ten kogiel-mogiel z kakałem. Albo kiedy już czasy pozwalały i dostępne było kakao granulowane, to spożywało się je po prostu łyżkami. Kiedy ta chęć na słodkie była tak duża, na przykład w domu nie było czekolady. Nie z takich przyczyn, że nie wiem, nie było rodziców stać na tabliczkę czekolady, tylko było to po prostu, był to towar deficytowy. No ale przyszły te czasy, kiedy słodycze są już osiągalne, kiedy można iść do sklepu i kupić, ale też gdzieś pozostaje w nas taki głęboki sentyment do tego, co jest, prawda? Bo wszystko się teraz zmieniło. Świat otaczający nas dookoła się po prostu zmienia. Te smaki dzieciństwa gdzieś totalnie zanikają. Nie wiem, żeby podać przykład, to na przykład kiedyś my, dzieci na przykład pochodzące ze wsi, miały letnią kuchnię. Teraz już nikt nie wie, o czym mowa. Teraz to są domki letniskowe bądź mieszkania w Hiszpanii. Więc te czasy zmieniają się diametralnie i ta różnica międzypokoleniowa, ona jakby Coraz bardziej się zmienia, bo kiedyś to była osoba w wieku 60-70 lat, która była zbulwersowana naszym zachowaniem i rzeczami przez nas używanymi, natomiast teraz ja mam 40 lat i kiedy dwudziestolatki mi o czymś mówią, to ja po prostu za bardzo się nie orientuję i nie wiem nawet, o co chodzi. Więc tak to jest, ten sentyment i ten powrót do przeszłości dawały nam te rzeczy, które niezmiennie trwały. Po prostu wiedziało się, że jak się kupi dany produkt, to będzie można tym smakiem wrócić do lat dalekich, poprzedzających. Ja pamiętam jeszcze takie czasy a propos tych wafelków, jak później tych płatów waflowych, jak później Renata zaczęła to wykonywać z mlekiem w proszku. To był już obłęd smakowy. Ale pamiętam też czasy, no bo ja jestem młodsza od swojej siostry, kiedy ona z Warszawy przywoziła tak zwane ścinki, bo one były gdzieś dostępne w sklepach Wedla, z torcików wedlowskich, prawda, takie co jak wykrywali kółko, no to gdzieś tam te elementy pakowali w taką przezroczystą folię i można to było w sklepach Wedla kupić. Nie wiem, czy to nadal jest dostępne, dajcie znać, o ile ktoś z Was taki produkt kiedyś kupował, a może nadal właśnie kupuje. No to był niesamowity rarytas, ale też pamiętam właśnie ten moment, kiedy pierwszy raz ja poznałam smak wafelków torcikowych orzechowych z Wedla i to było coś niesamowitego. I kiedyś też muszę o tym wspomnieć, nagrywałam filmik z delicjami, gdzie jakby rozszyfrowałam smak delicji, informowałam Was, że te z Wedla są tymi najlepszymi. I pamiętam, to jeszcze były takie czasy, kiedy w ogóle u nas na kanale jakakolwiek współpraca, czy taki, nie wiem, prezent za darmo przysłany był czymś kompletnie niedorzecznym. To kiedy Renata zadzwoniła do mnie, że Wedel coś tam przysłał, przyjedź po mnie na stację, bo to wielkie pudło, ja w ogóle nie wiem, jak go zabiorę z pracy. Słuchajcie, ja myślałam, że ona mi ściemnia, że to jest jakiś blef. Ja mówię, Renata, jeżeli ty mi kłamiesz w sprawach słodyczy, to jak ja podjadę pod stację i ty będziesz szła bez żadnego wielkiego kartonu, to w samochodzie zobaczysz tylko mój środkowy palec i tablicę rejestracyjną tą z tyłu, bo w takich tematach kłamać nie wolno. Słuchajcie, absolutnie siostra mnie nie wprowadziła w żaden błąd. Pamiętam, tak jak dziś otwierałam to pudełko, ptasie mleczko, właśnie delicje. No tam było różności tego Wedla i nie pamiętam, czy tam wtedy były wafelki torcikowe, orzechowe, ale to był taki mój zawsze produkt premium, czekolada truskawkowa, wedlowska właśnie i te wafelki, te moje ukochane wafelki. I słuchajcie, mam tu dwie wersje tych wafelków. Ja pomyślałam sobie, o, będąc w sklepie, jakaś zmiana. No moja siostra jest grafikiem, więc ja jakby jestem taka spostrzegawcza na tego typu tematy. Myślę sobie, no rzeczywiście, Coś zmienili, ale gdzieś ta tradycja pozostała, czyli niezmiennie jest to żółte opakowanie. Potem przyszedł moment, bo tu są te paczki kupione specjalnie na potrzeby filmiku, więc trochę mi zajęło znaleźć jeszcze tą poprzednią wersję. Ale zacznijmy od tej nowej wersji. Otóż myślę sobie, no fajnie, no fajnie, ciekawe co powie na to moja siostra, że takie zmiany, ale właśnie ten pierwowzór tego opakowania zostaje. Otwieram wafelki i myślę sobie, czy czekają mnie jakieś kolejne niespodzianki. Tak, od razu mi to wpadło w oko, że ta plastikowa foremka, w której wafelki są podawane, nie jest już brązowa, a przezroczysta. Ale jako wafelkomaniaczka od razu poczułam zapach. Myślę sobie, no okej, zapach jest okej, ale na sam wygląd te wafelki już mi się nie podobają. Bo wyciągam, mówię nie, no nie, nie, nie. Ten wafelek kojarzy mi się z takim wafelkiem, który gdzieś tam na wagę czasami zostaje przez nas zakupiony. Ale pomyślałam sobie, nie, może coś Ci się wydaje. Wyciągnęłam całość, mówię, no nie, to nie jest ten obraz, który ja zawsze widywałam. I teraz na Waszych oczach tutaj skomentuję smak. Niebywałe świeże. Dobre. Ale masa jakby nie taka. Dobre. Ale to nie jest to, przy czym ja praktycznie przeżywam orgazm kulinarny. Więc zaprezentuję Wam jak najlepiej te wafelki. Może zrobię to nawet tak. Widzicie to, przyjrzyjcie się uważnie, błagam Was. Wszyscy wafelkomaniacy, łączmy się teraz. To wygląda tak. Natomiast poprzednie opakowanie równie piękne. Tutaj ciekawe, czy coś się w ogóle... A! Czy czegoś tutaj nie narobili z gramaturą, bo tego... Ale chyba nie, 160. Tu już tego w tym samym. 160, czyli nic tu nie nabroili, przynajmniej z gramaturą. Czyli nie odebrali nam produktu. I kochani moi, brązowa tacka i wafelki. Tutaj mamy tak, 2, 4, 5. O, może zróbmy to tak. Widzicie to?
To jest tak, stare opakowanie, nowe opakowanie. A teraz najważniejsze porównanie. Smak idealny. Jeżeli chodzi o przyjemność chrupania, zdecydowanie lepsza. Może ten smak końcowy nawet jest bardziej orzechowy. Może tu nie jestem aż takim znawcą, może tu w smaku mogło się niewiele zmienić, ale już kombinacja z samym wyglądem nie. Słuchajcie, to są jakby dla mnie dwa różne wafelki. To są dla mnie po prostu dwa różne wafelki. Ten wygląda tak, jakby tego nadzienia miał zdecydowanie więcej. Natomiast no, gramatura na opakowaniu się zgadza, bo tutaj mamy cztery jakby warstwy tej masy. Tu mamy 5, ale uwierzcie mi, jeżeli macie taką możliwość, bo na pewno takowa jeszcze jest, bo nie jest trudno dostać te wafelki w poprzednim opakowaniu. No, sobie jeszcze tutaj nakruszę. Dobra, mam odkurzacz, poradzę sobie z tym. I porównać to, bo to są po prostu dwa różne wafle. Ja rozumiem zmiana opakowania, ja rozumiem gdzieś podążanie za pewnymi trendami, ale rozumiem też, że no Wedel już nie jest tą polską marką, że gdzieś trafiła w inne ręce. Nie będę tutaj wnikać, bo mnie to nie interesuje. Jeżeli jest napis Wedel i są wafelki torcikowe, orzechowe, póki zostawały takimi, jakimi były od lat, nie interesowało mnie to, bo ja na to po prostu nie mam jako taki zwykły konsument, zjadacz chleba jakiegokolwiek wpływu, co dzieje się z firmą, wiecie, i z tego typu rzeczami. Natomiast na to, jako konsument wafelków torcikowych, orzechowych się nie godzę i pytam się, dlaczego? Po prostu dlaczego to zrobiliście? Zmiana opakowania, ok, nawet jeżeli byście tam, nie wiem, ze dwa te wafelki odjęli, ale zostawili to, co zawsze mogliśmy kupować, bo takich wafelków to, słuchajcie, jest od groma takich. Natomiast te były wyjątkowe. Jeżeli nawet zakupiliście tą markę Wedel, prawda, i tam, nie wiem, zmieniacie w niej, nie, to nie ma po prostu absolutnie żadnego sensu. Ja jako wytrawny znawca wafelków protestuję i mówię, że się z tym nie godzę i mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to i jest mi smutno. I tak naprawdę <clears throat> jutro mam też dzień wolny w pracy. I słuchajcie, podejrzewam, bo te wafelki w starym opakowaniu, tutaj data przydatności, zaraz ją znajdę. Tu jest do lipca, więc ja jeszcze póki mogę, to zakupię sobie jaką ilość tych wafelków, bo też wiadomo, że kręcąc to tutaj na YouTube, Was po prostu wafelkomaniaków uprzedzam o tego typu zmianie i też jakby będę mocno ciekawa, czy Wy też to zauważyliście, czy dla Was te wafelki nie są już tym, czym były. I też daję Wam znak, że jeszcze jest ta możliwość, żeby zaopatrzyć się w właśnie te wafelki torcikowe, orzechowe. I może wiecie albo nie wiecie, ale naprawdę słodycze stanowią ogromny gdzieś tam aspekt mojego życia i ja gdzieś u mamy mam jeszcze schowane stare opakowania wedlowskiej truskawkowej. Mam opakowanie wafelków z Waltera kakaowych, które kojarzą mi się z moją przyjaciółką z czasów podstawówki Pauliną i kojarzą mi się z właśnie tymi czasami młodzieńczymi i pamiętam ten moment, kiedy doszła do mnie taka tragiczna wiadomość, że firma Walter się w ogóle zamyka. I pamiętam wtedy mój mąż, a to byliśmy bardzo młodzi, pracował gdzieś w jakiejś hurtowni spożywczej, zakupił mi ostatni karton taki ogromny tych wafelków. Przyszedł moment, że zjadłam ostatnie opakowanie i ostatnie to opakowanie wylądowało gdzieś u mnie w tej mojej skarbnicy opakowań ze słodyczami i nie myślałam, że doczekam takiego momentu, że będę musiała tam dołożyć to opakowanie, bo pewna era wafelków się skończyła. Nie pociesza mnie fakt, że zrobię zapasy i że gdzieś będę mogła jeszcze jakąś chwilę cieszyć się tymi pysznościami, natomiast zdaję sobie sprawę, że na przykład już w sierpniu, w okresie, kiedy mam urodziny, już tych swoich wafelków nie kupię i ich nie zjem. Także mam nadzieję w ogóle, że kogokolwiek ten filmik zainteresował. Ja po wyłączeniu teraz telefonu i funkcji nagrywania pewnie sobie podjem tych wafelków, które są w brązowej tatce, bo je po prostu kocham. To jest, zresztą jestem ogromną fanką też smaku orzechowego. I będę ubolewała nad tymi czasami, które teraz nadeszły i że wszystko, no bo tak naprawdę, no słuchajcie, sami wiecie, chodzicie na bazarki, kupujecie warzywa w marketach. Ja też rozmawiam dużo z ludźmi, bo pracuję z ludźmi, często gdzieś tam nostalgicznie wspominamy smak pomidorów nawet, że już te młodsze pokolenie nie będzie w stanie nawet sobie zwizualizować tego smaku. Gdzieś tam on w naszej pamięci jeszcze jest. I przyszło nam z jednej strony żyć w dobrych i w złych czasach, bo tak naprawdę pamiętamy tą erę, kiedy jeszcze nie było telefonów komórkowych, kiedy nie było internetu, kiedy świat nie był łatwy, ale chyba większość z Was przyzna taki bardziej Jezu, nie docenialiśmy tego i wtedy te czasy również wydawały nam się ciężkie, ale jeżeli wracamy do tego pamięcią, no może nie jest tak, że chciałabym żyć w czasach, kiedy jeszcze nie było telefonów komórkowych i tego wszystkiego, natomiast gdzieś wtedy chyba sami zdajemy sobie sprawę z tego, że byliśmy innymi ludźmi, chyba bardziej wrażliwymi, bardziej takimi nastawionymi na przyjaźnie, na takie szczere relacje, natomiast teraz to wszystko i ta pogoń za pieniądzem, za tymi wszystkimi wspaniałymi rzeczami, które oferują nam współczesne czasy, to jest wszystko fantastyczne, natomiast no gdzieś niech będą rzeczy, które się nie zmieniają. Rozumiem opakowania. To jest, wiecie, to trochę porównywalne do kobiet, bo nawet jeżeli jest kobieta, która gdzieś ma jakieś kompleksy, ja absolutnie nie oceniam i nie wiem, robi sobie, bo ja też sobie czasami robię botoks, teraz botoksu nie mam, no ale pompuje sobie usta, powiększa sobie piersi, robi sobie tą bródkę taką malutką i policzki sobie wypełnia i wszystko inne sobie zmienia, to też jakby liczymy na to, że w środku to jest nadal ta osoba i że kiedy przyjdzie nam z nią rozmawiać i kiedy przyjdzie nam z nią przebywać, no to będziemy widzieli, że wnętrze pozostało takie same, jedynie tutaj jakby tylko ten zewnętrzny anturaż się odrobinę zmienił. I to jest fajne i niech te rzeczy zostają takimi, jakimi są i niech ludzie też mimo zmian zostają takimi, jakimi byli. Tego bym Wam i sobie ogromnie życzyła. Cały czas patrzę i po prostu nie wierzę, że doczekałam takich czasów, kiedy muszę dla Was nagrywać i informować Was o tak druzgocących rzeczach, jakimi dla mnie w tej chwili są zmiany, jeżeli chodzi o wafelki torcikowe orzechowe. Kochani, koniecznie piszcie w komentarzach, czy zauważyliście, czy się z tym godzicie, czy też Wam jest równie przykro i czy Wasze babcie też robiły te wafle z tym peelingiem w środku? Pewnie tak. Trzymajcie się cieplutko, kciukujcie, subskrybujcie, bo wiecie, że będzie mi ogromnie miło i mam nadzieję do szybkiego następnego. Pa, pa!